Widzę właśnie, że robisz ten interes życia.
Dziś wam zaśpiewam o Mietku Żulu, co wciąż alkohol pił do bólu. Cztery sikacze za swym łóżkiem trzymał, pił ja, a potem pod stołem kimał. Pił wódkę w każdej wolnej chwili, miał we krwi chyba 6 promili, wciąż pijany był lub kaca miał. Chodził jak za wężem, przez nogawkę lał. Co dzień pod sklepem z kumplami był, pili, póki im starczyło sił. Trzeba wiedzieć, że Mietek Żul największy, brzuch po beczkach piwa miał najokrąglejszy. W swym mieszkaniu, gdy na łóżku spał, pustą flaszkę za pazuchą miał i tak w końcu powoli stało się to. Mietek tak zapił, że stoczył się na
Mietek ciągle chlał, choć wytrzeźwieć chciał. Bóle brzucha miał, więc do klopa gnał i do późna spał. A gdy rano wstał, sucho w gardle miał, denaturat brał i do gęby lał.